Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Cudownie, cudownie, dzisiaj przepiękny odcinek, cudowny o zajebistych zwierzakach. O jakich zwierzakach zapytacie? A, nie zapytacie, bo jest na pewno w tytule i na miniaturce. Mowa o kameleonach lamparcich. A może wrzucę też troszkę info o kameleonach jemeńskich. Nie wiem. Temat w każdym razie będzie dotyczył kameleonów. Skupimy się dzisiaj wyjątkowo na kameleonie lamparcim. W moim przypadku o tym kameleonie wiedzą moi patroni już od bardzo dawna, ponieważ przywiozłem go z giełdy. Swoją drogą giełda była w ogóle zajebista, nie? Ale nie o tym, nie o tym. Kameleon lamparci. Odpowiemy sobie na najważniejsze pytania, czyli czy to zwierzę nadaje się dla początkujących, jak się to hoduje, jak to trzymać, czy faktycznie są to dość wrażliwe zwierzęta, czy raczej odporne na błędy hodowców. To wszystko dowiecie się już dzisiaj. Zaraz. Intro. Kameleony lamparcie. Na pierwszy rzut oka widać, że są to kameleony... Są to kameleony dużo ładniejsze. Hadesiu, uciekaj stąd. Że te kameleony są dużo ładniejsze niż kameleony jemeńskie. Widać to od razu po ich ubarwieniu. Kolorystyka jest dużo bardziej jaskrawa, dużo więcej tutaj jest kolorów, a jeszcze zależy, jakie geny są w nim. Jako że przez 3 lata studiowałem architekturę i szło mi całkiem nie najgorzej, pomyślałem sobie, że wrócę do tych czasów, sporządzę model tak, aby nie stresować tego maluszka aż tak bardzo. Wiem, wiem, co chcecie powiedzieć. Wielkie wow, Adi.
O kur...
W kadrze się nie pomieścisz, Jasiu. A więc tak jak mówiłem, kolory tutaj w przypadku kameleonów lamparcich są dużo bardziej intensywne. To jest troszkę tak, jakby podkręcić zdecydowanie kontrast na tych kameleonach, natomiast w ogóle tych kolorów jest dużo więcej, są dużo bardziej intensywne niż u jemeńskich. Kameleony jemeńskie są najpopularniejsze w hodowlach, natomiast kolorystycznie można by powiedzieć bardzo brzydko, że są pałe w porównaniu do kameleonów lamparcich. To jest akurat kameleon lamparci Ambilobe, ale są jeszcze różne inne geny, na przykład Ambilobe Blue Bar, Ambilobe Red Bar. To są kameleony, które już naprawdę Blue Bar, Red Bar to już jest totalnie, totalny, totalny sztos, nie? To rozwala system. Tam są tak jaskrawe kolory, że naprawdę pierwszy rzut oka wygląda jak Photoshop. W każdym razie kameleony lamparcie naprawdę to są mistrzowie, jak chodzi o rzucanie się w oczy. Mimo że jest to kameleon, to przez te ich ubarwienia naprawdę bardzo ciężko byłoby im się w naturze schować, aczkolwiek muszę przyznać, że zmiany tych kolorów naprawdę zajebiście robią robotę. Mimo że nawet ten ma silne odcienie niebieskiego, błękitu, zieleni, żółci, nawet czerwieni przy gardle, ale naprawdę jak przyjdzie go znaleźć w gęstym terrarium, to nie jest wcale łatwo. On po pierwsze zmienia swój kształt. Nie wiem, czy wiecie, ale kameleony bardzo Jak podchodzisz do terrarium, jeśli nie miałeś nigdy kameleona, to muszę ci to wytłumaczyć, bo to jest w ogóle mistrzostwo świata. Ja tyle razy myślałem, że mi uciekł kameleon, mimo że terrarium jest zamknięte, bo po prostu bardzo ciężko go znaleźć. Taki kameleon rozkminia sobie, że idziesz do terrarium i że będziesz patrzył z tej strony i on się chowa, tak jak jest ta gałązka, to nie będzie tutaj gdzieś się upodabniał, on się schowa tutaj, w ten sposób. Jeszcze się spłaszczy do tego, wydłuży, żeby totalnie go nie było widać. I naprawdę jak chodzi o kamuflaż, no wychodzi im to zajebiście. To są naprawdę stworzenia, których po prostu w terra gęstym nie ma opcji znaleźć. Także naprawdę dobra robota, mordo. A, właśnie, kolejna rzecz, o której wam chcę powiedzieć. Kameleony. Wszystkim się wydaje, że to są fajne, miłe pimpki, ale ogólnie nie do końca tak jest. Co prawda, może to jest zły przykład, on jest troszkę już podstresowany, więc weźmy to pod uwagę. Ogólnie kameleony to wcale nie są łagodne zwierzaki. Przede wszystkim jemeńskie. Lamparty są troszkę lepsze, natomiast też potrafią skutecznie odstraszyć. Jemeńskie to naprawdę bardzo często bardzo agresywne kameleony. Wszystkim ludziom się wydaje, że hodowla kameleonów, bo one są takie powolne, że się tak poruszają. No bo się tak poruszają, to prawda, ale dopóki się nie zestresują, naprawdę one potrafią po pierwsze zasuwać, całkiem szybko chodzić, serio, mimo że się nie wydaje, kiedy są spokojne, bo chodzą właśnie jak zacięta płyta, potrafią być szybkie, no wiadomo, nie tak szybkie jak gdzieś tam jakieś felsumy, ale naprawdę całkiem sprawnie się poruszają, a do tego naprawdę potrafią być agresywne. Ja zostałem ugryziony przez kameleona jemeńskiego, kameleona lamparciego i to przez jemeńskie. Miałem w życiu 3 kameleony jemeńskie i każdy z nich mnie dziabnął. Co prawda, one raczej starają się odstraszyć. One właśnie tak syczą, jak widzieliście przed chwilą u Jasia. Słyszycie? On otwiera pysk i syczy, żebym się po prostu odsunął. Żeby doszło do ugryzienia, musiałbym go teraz dotknąć i faktycznie prawdopodobnie by mnie dziabnął. Chcę po prostu wyprowadzić wszystkich z błędu. Kurwa mać, no do chuja pana. Chcę po prostu wszystkich wyprowadzić z błędu, że to jest zwierzę dla początkujących, bo uważam, że jak chodzi o kameleona lamparciego, jemeński jest troszkę lepszy dla początkujących, pomijając tą agresję. Lamparcie są nieco bardziej wymagające, o czym za moment powiem. W jemeńskich naprawdę ich temperament może odstraszyć niejednego terrarystę. Nie przeszkadzają mi takie rzeczy, poza tym są różne metody na to, jak zabrać się za tak agresywnego kameleona. Zresztą mogę wam pokazać, bo one są tak jakby... Troszkę trzeba wyczuć, o co w nich chodzi. On w tym momencie, jak widzicie, jest bardzo niechętny do tego, żebym go dotknął, ale da się to obejść, da się zhakować tego Matrixa i na ręce już będzie chill. I od razu wam to pokażę. Odwracamy jego uwagę. Musi się zawiesić na ręce. Na tej ręce. Skupić się. A, widzicie, on powoli czai, że to jest moja ręka.
Czajcie, jak kobra w ogóle. Nie no, co prawda wiadomo, to jest kameleon, nie? Więc tu nie panikujmy. Ale na pewno jego oczy, które obracają się niezależnie od siebie, utrudniają zadanie, bo chcesz go zawiesić na swojej ręce, a on drugim okiem może spokojnie patrzeć na twoją pod spodem. Tutaj jest problem, nie mogę go wziąć, dlatego że jest na samej górze. On nie ma opcji ucieczki i on jakby o tym wie. O, i na tym to polega. Odwracamy jego uwagę po prostu. Ale jak widać nadal nie jest zadowolony. No nie jest szczególnie szczęśliwy, ale przez to, że się poddenerwował, widać od razu, jakie ma przepiękne kolory. Człowiek jakby się na drzewko. Wizja kameleona, który jest mega łagodny, możesz go wyjmować kiedy chcesz i tak dalej, jest realna. Więc zastanawiacie się, to co on kurwa pierdol. Otóż wygląda to tak. Jeżeli od małego kamcia, nawet może niekoniecznie od małego, ale jeżeli będziemy go przyzwyczajać do wyjmowania, one bardzo szybko się przyzwyczajają. Ja miałem pierwszego kameleona w życiu, jak miałem ze 14 lat, tak strzelam, to był kameleon jemeński i miałem go od takiego małego goblina. O, taki tyci tyci.
That's what she said. <laughs>
Wyjmowałem ją codziennie, nazywała się Lili w ogóle, piękne imię uważam. Wyjmowałem ją codziennie i była takim kameleonem, że ona dosłownie sama wychodziła. Jak ja podchodziłem do terra, ona już się pchała do szyby gdzieś tam, żeby sobie wyjść. Otwierałem i sama wchodziła mi na rękę, nigdy mnie nie dziabnęła, a nie dziabnęła mnie raz. Dlatego, że samica nawet bez kontaktu z samcem złoży jaja, ona wtedy jest w dużym stresie, w dużym dyskomforcie. No a ja wtedy odsłoniłem, bo nie wiedziałem, co się dzieje i wtedy mnie dziabła, to prawda, to pamiętam. Była mega fajnym zwierzakiem. Co do warunków trzymania. Jak pewnie słyszeliście, bo większość osób mówi o tym dość głośno i jawnie, terraria. Terrarium dla kameleona jest najważniejszym elementem w jego hodowli, ale przez to, że są mega wrażliwymi stworzeniami, to bardzo ważna jest też suplementacja. U kameleonów nie wolno pominąć tego, znaczy u kameleonów nie wolno, u żadnego zwierzaka nie wolno pominąć, ale kameleony są wyjątkowo wrażliwe na wszelkie błędy. Kameleon lamparci jest o tyle trudniejszy od jemeńskiego, że żyje w rejonach, gdzie jest dużo większa wilgotność, przez co wilgotność w terrarium musi być większe. Większość hodowców powie Wam, że najlepsze są terraria z siatki. 100% z siatki, nie? To jest, może faktycznie sprawdza się to super, bo wentylacja jest przeogromna u kameleonów, czy jemeńskich, czy lamparcich. Wentylacja jest po prostu kluczowa, jest bardzo ważna, aby wentylacja była duża. Ale skoro będzie duża wentylacja, to będzie bardzo szybko uciekać wilgotność. Według mnie, możecie się ze mną kłócić, możecie mi tam pocisnąć w komentarzach, w miarę coś tam ogarniam i z tego, i z tego i wiem, że tam, gdzie wilgotność powinna być większa, Ja na przykład mam terrarium, gdzie na górze cała góra jest zrobiona z siatki, wentylacja jest jeszcze z przodu na dole, ale terrarium jest szklane. Wentylacja jest bardzo duża, ale jest szklane, przez to dużo łatwiej utrzymać mi tam wilgotność. Pod lamparta jest idealnie, pod jemeńskie mam terrarium z siatki i też sprawdza się super. Co prawda tam jest siatka cała na górze i tylko jedna ściana jest cała z siatki, ale to już jest bardzo duża, bardzo dużo rotacja tego powietrza w środku. Po prostu trzeba zadbać o to, aby wentylacja była duża. Czy zrobicie to w terrarium z full z siatki, czy będzie w połowie z siatki, czy będzie szklane, ale będzie miało bardzo dużą wentylację, nie ma to znaczenia, ale wentylacja jest bardzo kluczowa, bo kamki naprawdę przy braku wentylacji mogą nawet paść. Kolejna rzecz, taka ciekawostka, bo myślę, że bardzo dużo osób o tym nie wie. Kameleony nie widzą stojącej wody. Co za tym idzie? Kameleon nie napije się z miski. Co prawda, uważam, że nie jest to zasada. Na przykład moja Lili, pamiętam, że jak wchodziła do miski z wodą, bo ja miałem... Zwykle korzysta się z wodospadów, zaraz jeszcze o tym powiem, ale miała też miskę z wodą, do której jak weszła, potrafiła się napić. Więc nie do końca tak jest, ale stosuje się u kameleonów albo wodospad, albo kroplówę. No zamiast słowa kroplówę może użyję kapacz. W każdym razie woda musi płynąć. Musi się poruszać, bo wtedy kameleon widzi tą wodę i po prostu ma odruch, że pije. Ja na przykład stosuję zraszanie. Ja zraszam regularnie i tak zraszam masę zwierząt, więc przy zraszaniu zawsze zwracam uwagę, czy kamyk chce się napić. On po prostu jak chce się napić, nie unika tej wody, a wręcz przeciwnie, będzie brał głowę do góry i sobie robił ma, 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 ma. A że i tak muszę zraszać orzęski, felsumę, gargulca, to mi to bez różnicy i zraszam tak samo kameleony. Natomiast dla osób, które po prostu mają takiego zwierzaka, poleca się, żeby to był wodospad. Wodospad to jest taka, no taki dosłownie wodospad, taka, no powiedzmy zabawka, wodospad. Ją się kupuje oczywiście w sklepach zoologicznych, to musi być legitne źródło. I taki wodospad sobie ustawiamy, kameleonowi jak chce się pić, schodzi i pije, bo ten wodospad po prostu płynie. Kolejna rzecz, zmiana wody w tym wodospadzie. Trzeba bardzo często zmieniać wodę, dlatego że musi być świeża, a kameleony niestety mają coś takiego, że lubią do tej wody i to srać na gęsto. Kameleony mają świetny apetyt, świetny metabolizm. Co idzie za tym? Duża, szybka kupa. A więc musimy tą wodę wymieniać często. W tych wodospadach bardzo często nie widać, jaki jest stan wody i sobie myślimy, luz, ale nie, jak otworzymy, okazuje się, że faktycznie pływa tam jedno wielkie gówno. I drugie rozwiązanie to jest kapacz. Kropluwa, nazywaj to jak chcesz, kropluwa też działa, jak kapacz, tylko że nie jest kapaczem, a jest kroplówką. Chodzi po prostu o to, żeby zamontować rurkę gdzieś na górze terrarium, ustawić częstotliwość kapania i woda z jakiegoś tam zbiornika będzie po prostu kapać cały czas. Fajnie było ustawić żeby ta woda do jakiegoś pojemnika kapała, no bo jeżeli będzie kapać cały czas, to po prostu ten litr wody w dzień zamieni się w litr wody w podłożu, więc fajnie było, żeby ona do czegoś spadała, a później tylko wywalać tą wodę, nie? I uzupełniać tą na górze. Z takiego kapacza też kameleon jak najbardziej podejdzie, poczuje, że kapie i zacznie pić, więc to też jest super rozwiązanie. Teraz cała prawda o zmianie kolorów u kameleonów. Nie wiem, czy widzieliście ostatni odcinek, znaczy ostatni, gdzieś tam w niedzielę bodajże wpadł odcinek, jak pytam się ludzi przypadkowych, czy kameleony zmieniają kolor. Trzeba rozwiać teraz wątpliwości, jak to wygląda, dlatego że bardzo dużo ludzi pyta, czy kameleony faktycznie zmieniają kolor. Często ludzie mają bardzo błędną wizję, bo kiedyś krążył po internecie taki filmik, gdzie kameleonowi podkładali okulary w różnych kolorach, a on ich dotykał i cały się zmieniał w ten kolor. Niestety tu muszę was zawieść, zawiodłem się sam, bo oglądałem ten filmik, jak byłem bardzo małym gnojem, ale niestety nie działa to w ten sposób. Kameleony nie zmieniają koloru, bo dotkną czegoś, nie zmieniają koloru, bo im się chce i nie zmieniają koloru na każdy, jaki im się zachce. W większości bardziej można powiedzieć zmieniają, nie wiem jak to ładnie nazwać, odcienie. Zaraz hodowcy kameleonów się do mnie spierdolą, bo pewnie ma to jakąś swoją nazwę. W każdym razie, tak jak ten, nie myślmy sobie, że jak dotknę go czymś różowym, to on się zrobi różowy jak świnka. Bo nie zrobi się. On zmienia kolory na przykład jak się zdenerwuje. Jak śpią kameleony, na przykład wszystkie, nie powiem wszystkie, ale jemeńskie i lamparcie na przykład robią się w taki dość intensywny żarówiasto-zielony kolor. Żarówiasto, ale nie świecący, a taki mdły, ale po prostu jasny zielony praktycznie w całości. I wtedy często zanika im ten wzór prawie do zera i po prostu w taki sposób sobie śpią. Natomiast kiedy kameleona rozdrażnimy, kiedy kameleon ma okres godowy i czuje samicę, pomijając w ogóle na samym początku muszę powiedzieć, zapomniałem powiedzieć na samym starcie, dymorfizm płciowy u kameleonów jest bardzo wyraźny, u jemeńskich po pierwsze. Kameleony jemeńskie samce są ładne, a samice no normalne, brzydkie. U lampartów jest to praktycznie tak samo. Natomiast u jemeńskich jest jeszcze ten ogromny hełm z przodu, znaczy ogromny, może być ogromny bądź mniej, ale samce mają po prostu bardzo wyrazisty ten hełm i mega kolorki, a samice są takie szaro-bure, dość brzydkie, no i takie jakby, jak ktoś się nie zna, to pomyśli sobie, że to jest taki chujowy kameleon, a to jest taki zajebisty kameleon, ale płeć jakby nie ma znaczenia. No nie, te ładne to są samce, te brzydkie to są samice. U kameleonów lamparcich wygląda to bliźniaczo podobnie. Samce są zajebiste, mają piękne kolorki, są bardzo intensywne, a jeszcze przy samicy w okresie godowym to już w ogóle masakra, albo jak się denerwują. W momencie, gdy się denerwują, bądź przy okresie godowym, przed kopulacją, kiedy tą samicę musi jakoś podkręcić, wiadomo, no to podkręcają kolory naprawdę do granic możliwości i wtedy wyglądają niesamowicie. No ale tak samo, samica tutaj wygląda dużo, dużo, dużo gorzej.
niż samiec. U tych gatunków akurat to samiec musi zaimponować samicy swoim dojebanym wyglądem. <laughs> Jestem piękny. Jak chodzi o terrarium, no to w zasadzie można by powiedzieć, im większe, tym lepsze, no ale nie do końca, bo zależy, jakiego kameleona będziemy mieć. Nie możemy maluszka wrzucić do wielkiego terra, dlatego że on po prostu tam zginie, więc terrarium musimy dostosować do wielkości. Dla dorosłego osobnika, czy jemeński, czy lamparci, w zasadzie to jest to samo. Pasowałoby mieć takie terra gdzieś minimum 40 na 40 na 80. Uważam, że te wymiary są takie akurat daily. No i oczywiście nie muszę chyba mówić, że musi być usytuowane pionowo. No bo wspinają się, wiadomo. Co musi być w terrarium? No to wiadomo, to źródło wody, o którym mówiłem, ale i rośliny, i po prostu musi być tam gęsto, musi mieć bardzo dużo gałązek, po których będzie mógł chodzić. Musi mieć po prostu możliwość poruszania się po całym terrarium, więc musimy je naprawdę zagęścić. Czy będziemy korzystać z roślin żywych? Oczywiście musicie upewnić się, czy te żywe rośliny mogą być razem z kameleonem, bądź sztuczne, nie ma to żadnego znaczenia, ale dobrze było, jakby tam było gęsto, żeby kameleon czuł się bardzo swobodnie, że w razie gdyby coś się działo, on ma gdzie się schować. W momencie, kiedy terrarium będzie łyse, on może czuć się nieswojo i się stresować, przez co to widać na przykład u kameleonów super jest to, że to widać po kolorach. Kiedy kameleon jest taki ładny, kolorystycznie jest taki stonowany, ale bardzo ładny. Ciężko mi to określić, ale po prostu widać po kameleonie, kiedy coś nie gra. Kolejną bardzo ważną rolę, jak chodzi o kolory u kameleona, odgrywa światło. Od tej strony, od której będziemy mieli żarówkę, on będzie bardzo ładny. Bardzo często właśnie z jednej strony kameleon jest piękny, a z drugiej jest taki ciemny. I to właśnie dlatego, że z jednej strony coś go oświetla, a z drugiej już nie. Kolejny must have w terrarium takiego kameleona? Oczywiście żarówka i grzewcza, i UVB. Jak chodzi o lamparty, temperatura nie może być aż tak wysoka jak u jemeńskich. U lampartów naprawdę 32 na wyspie ciepła to jest naprawdę super, aczkolwiek one nie będą raczej przebywały w tak wysokiej temperaturze, raczej będą schodziły. Przez to właśnie to jest super, że terrarium kiedy jest wysoko, żarówka jest wysoko, kameleon sam sobie wybierze, jeżeli ma dobre możliwości poruszania się, gdzie chce się zagrzać, gdzie jest mu najbardziej optymalnie. I po tym widać, naprawdę mój kameleon rzadko siedzi tam, gdzie jest naprawdę ciepło, raczej przybywa w tych chłodniejszych miejscach, tam gdzie silnie dociera żarówka UVB, która jest bardzo, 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 bardzo ważna. Żarówka UVB u tych kameleonów jest niesamowicie istotna, ona odpowiada za wszystko po prostu. On musi być naładowany tą witaminą D3, bo musi. Naprawdę jest to niesamowicie ważne. Jak zabraknie tej żarówki, no to może być po prostu kaplica. Suplementy. Wapno i wapno z D3. Wapno z D3 nie możemy ładować non-stop. Wapno z D3, tam bodajże ja to robię co około trzecie karmienie, wrzucam wapno razem z D3.
A tak normalnie to po prostu wapno. Kameleony bardzo silnie przeżywają stres, więc starajmy się ich nie stresować. Jeżeli nawet to ma być twój pecik, chcesz go brać na ręce i tak dalej, okej. Ale sprawdzaj po nim, gdzie jest ta granica jego stresu. One naprawdę bardzo silnie przeżywają stres, to są bardzo delikatne zwierzęta. One są delikatne pod każdym względem, i pod względem fizycznym, i pod względem zdrowia naprawdę one też są delikatne, więc łatwo tutaj coś zepsuć. Dość często chorują. Natomiast jeżeli warunki są ok, raczej wszystko powinno być dobrze, więc też nie wpadajmy w skrajności, że kameleon to zaraz padnie, bo zachoruje. Jeśli wszystko gra, no to czemu ma paść, czemu ma zachorować? Będzie wszystko w porządku. Dlatego czy kameleon lamparci czy jemeński nadaje się na pierwszego zwierzaka? Jak zwykle to zależy od tego, do kogo to zwierzę trafi. Jeżeli jesteś mega ogarnięty, już ogarnąłeś temat, jak suplementować, jakie musi mieć warunki, jak pije, po prostu jeżeli znasz to zwierzę już na tyle i jesteś na tyle odpowiedzialny, żeby poradzić z tym sobie, no to dlaczego nie? To może być pierwszy zwierzak. No natomiast jeżeli jesteś typem kogoś, kto zapomina, tu to, tu tamto, tu wyjedzie, czy wytrzyma tyle dni, czy tydzień bez opieki, wytrzyma i takimi pytaniami będziesz się kierował, no to nie, nie nadajesz się. To jest zwierzę, któremu trzeba naprawdę poświęcić czas, o którym trzeba pamiętać. Nie można zapomnieć. Wiadomo, o żadnym zwierzaku nie można zapomnieć, ale są zwierzaki mniej lub bardziej odporne na nasze zapominajki i tak dalej. No, kameleon zdecydowanie do takich nie należy. Jemeński to jeszcze, bo jemeński to jest niższa wilgotność, on aby miał jedzenie, troszkę wody jest ok. Tutaj niestety ta wilgotność musi być wyższa, przez co no naprawdę trzeba pamiętać o utrzymaniu bezpiecznego poziomu wilgotności. Na pewno to, co wszystkich przyciąga do kameleonów, to jest sposób polowania. Polują w bardzo specyficzny sposób, nie wiem, czy jakiekolwiek zwierzę poluje w ten sposób, wydaje mi się, że nie. Znaczy są zwierzęta, które również językiem tam działają, ale te języki są dużo, dużo, dużo krótsze. U kameleonów serio można zaobserwować przy polowaniu, że ten język jest niesamowicie długi, a jak kiedyś złapie was za palec, to zrozumiecie, jak bardzo on jest lepki. On w ogóle, serio, on tak jakby, to jest taka przyssaweczka, która leci. Nie wiem, czy udało mi się na przebitkach nagrać cokolwiek, jeśli tak, to wam tutaj coś wrzucę. Obserwacja kameleonów jest mega fajna, ale trzeba się osiedzieć, żeby ten kameleon pokonał ten stres i tą swoją... No to są takie wstydzioszki, nie? One przy tobie nie będą chciały za bardzo jeść, nie będą chciały za bardzo się ruszyć, a jeśli ruszyć, to tylko spierdalać. Więc jak siądziesz sobie i będziesz obserwował, ten kameleon już przyzwyczai się do tego, że ty jesteś, no to poobserwujesz sobie, jak jedzą. Poza tym bardzo często ten apetyt jest tak silny, że łatwo jest nakarmić czy z pensety, czy zaobserwować po prostu, jak je, kiedy go przygłodzimy.
Kameleony to są zwierzęta, którymi jaram się od zawsze po prostu. Pierwszy taki konkretniejszy gad, konkretniejszy mam na myśli no z tych takich powiedzmy bardziej zaawansowanych, no to był właśnie kameleon i to był mój priorytet. Ja musiałem sobie sam uzbierać na to, musiałem sam się przygotować, bardzo długo się przygotowywałem pod Lili. Mega się jarałem tym zwierzakiem. Okazał się samicą, był taki tyci, tyci, tyci jak go wziąłem, więc no nie był aż tak przepiękny jak mógłby być, <laughs> gdyby był samcem. Tak jarałem się mega. Kameleony to jest super doświadczenie. Kameleony, mimo że być może wydają się nudne, to nie są w ogóle nudne. W obserwacjach są niesamowite, można zrobić im niesamowite terraria, przez to, że potrzebują dużo miejsca, jest to UVB i ich kolory. Skupmy się powiedzmy na tych lamparcich. Naprawdę są geny, które robią taką przeogromną robotę, że miazga. I ja myślę, jestem pewny, że Jasio to nie jest mój jedyny kameleon, jedyny lamparci, ale wiem już, że na pewno będę chciał mieć ich więcej, inne geny i tak dalej, dlatego że po prostu jaram się tym, jak one wyglądają. I wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie zobaczyć Wam to w kamerze, bo na żywo trzeba po prostu poczuć to, jakie te kolory są naprawdę z bliska, na żywo. Kamera tego nie będzie odwzorowywać i tak w 100%. Mam nadzieję, że cokolwiek zobaczycie, ale naprawdę tych barw na tym kameleonie jest po prostu setki. To jest cała paleta barw, no niesamowita sprawa, uwielbiam to i do tego te oczy, które na samym początku śmieszą w chuj, no bo on wygląda mega żałośnie ogólnie w taki sposób, że patrzy się na wprost ciebie, ale jedno oko ma tam, drugie tu, ogólnie beka. Ja się już do tego przyzwyczaiłem, ale jak ktoś do mnie przyjdzie i tak się zawiesza i patrzy, ej, patrz, kurwa, tu patrzy i tu, kurwa. Ale idzie się do tego przyzwyczaić. Kameleony, niesamowicie interesujące zwierzęta i naprawdę, jeżeli kusi cię to i włączyłeś ten filmik dlatego, że chciałbyś mieć kiedyś kameleona, czy może niedługo, doedukuj się. Doedukuj się, żeby nie wpaść, żeby nie obudzić się po prostu z ręką w nocniku, kiedy będziesz potrzebował pomocy i będziesz szukał tylko weta. To jest zwierzę, na które trzeba się przygotować. Naprawdę solidnie przygotować. Jeśli się przygotujesz, droga wolna. Ode mnie na dzisiaj, od nas dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Oczywiście patroni wiedzieli o tym wcześniej. Jeżeli też chcesz należeć do grona tych wtajemniczonych, którzy wiedzą wcześniej o wszystkim w zasadzie, to koniecznie zostań patronem, link jest w opisie. Koniecznie zostaw suba na tym kanale, bo to jest mój priorytet totalny. No i dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Yo!